Poprzedni odcinek z Five Nights at Freddy's 2, noc piąta, był nagrywany naprawdę na szybko, ponieważ potrzebowałem materiału. Natomiast dzisiaj powiedziałem sobie, nie, nie mogę was tak zostawić, ponieważ poprzednim razem nie udało się ukończyć piątej nocy. Powiedziałem sobie, dzisiaj to robimy. Tak więc witam was bardzo serdecznie w Five Nights at Freddy's 2, czyli w mojej ulubionej części FNAFa, najbardziej ulubionej ze wszystkich. Nie wiem czemu, ale bardzo po prostu lubię tą część, więc jeżeli wy mnie lubicie, to zostawcie łapę w górę i zasubskrybujcie kanał po więcej FNAFa na tym kanale, bo będzie go więcej. Tak więc co? Lecimy, noc druga, start, let's go. Nie wiem, co się będzie działo, mam już tutaj to przećwiczone wszystko, więc ukończymy noc piątą. Ja wam to gwarantuję, że dzisiaj nie odpuszczę, nieważne ile będę musiał siedzieć, to po prostu ukończę tą noc. Dobra, światła, kamera, akcja i lecimy. Oczywiście nakręcamy tutaj music boxa, bo to jest bardzo istotne i nic mnie tutaj nie zatrzyma. Mute call, nie ma opcji nawet i będę tym razem oszczędzał latarkę, bo jak widzieliście ostatnim razem były pewne problemy co do tego. No i oczywiście wiadomo, no jakby odcinek był na szybko nagrywany, więc potrzebowałem go po prostu wrzucić, ale tym razem powiedziałem sobie nie no, moich kochanych widzów zostawić z odcinkiem, którym nie Siema Boniacz, witam cię, to jest w sumie Withered Bonnie, jakby nie patrzeć. Tak więc co? Oczywiście odpalamy tutaj wszystko, nakręcamy Music Boxa i skoro nie ma Boniacza, to mogę na spokojnie sobie tutaj... Foksiak, dobra, kilka razy światłem, muszę pamiętać, żeby tą latarkę oszczędzać, bo ja strasznie nadużywam tej latarki, dobra, pyk, pyk, nie ma go, super, pyk, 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 świetnie. Cyk, muszę być bardzo gotowy, bo za każdym razem, kiedy tylko... Słyszę coś. Słyszę coś w wentach. Foxy, nie rób nic złego. Proszę, Foxy, nie atakuj mnie dzisiaj. Bądź dobrym Foxiakiem. Jestem ciekaw, który animatronik pierwszy mnie dzisiaj zaatakuje. To będzie znak, że ten właśnie animatronik mnie nie lubi. <laughs> Zobaczymy, na kogo wypadnie tym razem. Kto mnie najbardziej z FNAFa nie lubi? Który animatronik? Okej. Freddy, czy to będziesz ty? Właściwie to i Freddy. Ja potem tak mówię Freddy, bo szybko chcę powiedzieć. Mangle? Chyba nie Mangle. Dobra, szybko, szybko nakręcamy i teraz będzie atak, patrzcie, pyk, pyk. Nie ma ataku? Cóż za niespodzianka. Ej, co wy, animatron, nie macie zamiaru mnie atakować? To co ten odcinek będzie trwał 3 minuty? No co jest grane? Dzisiaj jakoś totalnie animatroniki stwierdziły, że mi odpuszczają. A w sumie to nawet mi się to podoba, szczerze powiedziawszy. Więc jeżeli zrobimy teraz... Siema Boniacz, nie wiem czy zdążyłem, ale prawdopodobnie się udało. Spokojnie, nie będzie jumpscare'a. Zdejmujemy maskę. Jest! Nie ma jumpscare'a, dobrze. Czyli w ostatniej chwili mi się udało obronić. Dobra, pyk, pyk. Mangle. Ej, jeżeli tu się... Chwila, chwila. Jeżeli tu się pojawia Mangle, to chyba nie muszę nic robić, na to wychodzi. Chica. 3, 4, 5, okej. Dobra, cisza, na Foxiego trochę światłem. Jeżeli przejdziemy tą noc za pierwszym razem, to spróbujemy przejść noc szóstą.
Której, jak wiadomo, nie da się... Słyszę cię, Mangle. Już nie ma cię, dobra. Chciała mi tu do biura wejść, cwaniara. Nie, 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 nie ze mną te numery. Dobra, cisza, spokojnie. Spróbujemy noc szóstą, chociaż ja wiem, że już noc szóstej <laughs> to jest nierealne noc szósta. Ale mimo wszystko, widzowie, dziękuję wam za odzew pod poprzednim odcinkiem, taki pozytywny bardzo. Jak widać, dalej kochacie FNAFa. Może bym na głównym kanale zrobił taki, wiecie, odcinki z FNAFa, gdzie przechodzę wszystkie części FNAFa po kolei, co nie? Taki ponowne odwiedzenie, chyba nie PewDiePie, tylko ten, Markiplier nagrywał coś takiego, że Revisited? Coś takiego. I mi się to bardzo podobało, że on po prostu grał we wszystkie części po kolei, więc może ja bym też coś takiego zrobił, ale jeszcze się zastanawiam, bo póki co mamy tutaj małe kłopoty. O nie, tylko nie... Nie ma Balloon Boya, dobra, nie ma go, nie ma go. Muszę nakręcić Music Boxa. Robi się troszeczkę tutaj niebezpiecznie. Okej, cisza. Foxy'ego troszkę pofleszujemy, żeby sobie poszedł. I Music Box. Music Box cały czas musi być nakręcany, cały czas. Wind up Music Box, maska. Tak, to musi być odruch, czyli już sobie przypomniałem, odruch taki, że pyk, pyk i od razu zakładamy maskę, nieważne co się będzie działo. Żeby mieć ten odruch, że o ty, raz, dwa, trzy, <laughs> cztery, no i pięć. Jeszcze tu siedzisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie ma go, poszedł sobie. Ja to zawsze liczę, tak mnie Chucken nauczył. Oho! Oho! Dobra, uspokoiło się. Wow! Ten music box. Ten music box na wyczerpaniu. Nie wiem, nakręcę go do fulla, ale prawdopodobnie się to źle dla mnie skończy, jednak się nie skończyło źle, więc jestem zadowolony. Pyk, siema Boniacz. I widzicie, ten odruch bardzo się przydał, dzięki czemu zdążyłem i obroniłem się przed Boniaczem. Bardzo szybko. I bardzo sprawnie. Foxy, nie atakuj. Nakręćmy trochę i od razu Chica, ale się uwzięły na mnie te animatrony, co jest? Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, już. Dobra, tutaj hi. Oj. Mangle. Dobra, dobra, dobra. Music box na wyczerpaniu. Dobra, spokojnie, nie ma nikogo, nie ma nikogo. Boniacz w wentach? No właśnie, to jeszcze Toy Bonnie. O wow, o wow. Music box w ostatniej chwili nakręciłem. Muszę go nakręcić jak najbardziej. Dobra. Siema. Nie wiem, czy zdążyłem się obronić przed tobą, ale mam nadzieję, że zdążyłem. 4, 5, okej, dobra.
Balloon Boy, proszę cię, nie hajuj mi teraz. Co tu się dzieje? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie ma go. Szybko, szybko, szybko. Music box na wyczerpaniu. Jest 4 AM. Jeszcze mi maskę zdjął. Czy to jest mój koniec? Chyba koniec. Żegnajcie, widzowie. Nie, to jeszcze nie koniec. Dobra. Ja wciąż żyję. Nie wiem jakim cudem, ale ja wciąż żyję. Stres jest na najwyższym poziomie. Przynajmniej teraz mamy dużo baterii w latarce, więc jakby o to się nie muszę martwić za bardzo. Nie ma Foxy'ego, wszystko jest git pod kontrolą. Nie zdążyłem, bo mi się myszka przesunęła. Come on, Freddy, proszę, nie, nie, Freddy, nie rób tego, nie rób tego, błagam cię. Ha! No musiał to zrobić, musiał to zrobić, Freddy, dlaczego mi to zrobiłeś? To już była taka godzina, już, już, już prawie, prawie. Dobra, widzowie, mamy trzecią AM jakoś. 3, 4, 5, nara Balloon Boy. Okej, skupiam się mega, mega się skupiam. I chyba... Chica? Z tego wentu? 3, 4, 5, dobra. Poszła sobie, okej. Nakręcałem Music Boxa. Jezu, ta piąta noc jest ciężka. Jest ciężka, <laughs> oh my god. Mamy czwartą AM. Jeszcze 2 godzinki w tym cholernym biurze i do domu. Jeszcze 2 godzinki. Dużo nie zostało, siema Chica, co ty tutaj robisz? Możesz mnie nie nawiedzać teraz? Dobra, 3, 2... A! 1, 0! Oho, oho. No właśnie, podczas jednej prób mamy minigierkę. Let's go. O nie. To jest ten moment. Okej, chodźmy za marionetką. Świetnie, będę mógł się teraz zrelaksować przy fantastycznej minigierce między kolejną próbą. Okej, chyba już kojarzę. Albo to będzie motyw ze Springtrapem, albo to będzie tyle, co widziałem. Okej, próbuję po raz kolejny noc piątą. Prawdopodobnie jak już będzie piąta AM, to wtedy się będziemy widzieć. Mamy prawie piątą AM, ja już nawet nie potrafię się dobrze wysłowić, ponieważ stres jest na najwyższym poziomie. Ale staram się. Chica, o nie, raz, dwa, trzy, cztery. Okej, poszła sobie. Wybaczcie, że teraz będę gorzej komentował. Ale jak widzicie, mamy tutaj niezłe zamieszanie. Maska, hello, hello, balon śmieciu. Oj, zamotałem się. Nie, zamotałem się, zamotałem się najgorzej. Chica, błagam cię, nie rób tego. Wiem, że to zrobisz. Nie zrobiła, dobra, dobra, czyli ułamek sekundy mnie dzieli. Dalej piąta AM, piąta AM. Dobra, spokojnie, nic tu nie ma, nic tu nie ma. Kręćmy. Okej. Okej.
Siema. Dobra, Withered Bonnie, zregenerujmy siły na nim, okej. Dobra, dobra. Freddy? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, wbił mi do biura. Aha. Jeżeli będziemy mieli teraz Foxy'ego, to koniec. Foxy, nie mam latarki. 5 AM. Nie, błagam, czy nie no. Jeśli Foxy mnie zaatakuje teraz, to koniec. O ile nie zrobi tego po prostu Chica. Oh my god. Yeah, tak blisko, tak blisko. Nie wierzę w to po prostu, że dałem się Balloon Boyowi porobić. No nie uwierzycie, znowu mamy 5 rano. Okej, zakładam, nawet mikrofon sobie oddaliłem, żeby lepiej się skupić. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. We can do it, we can do it. O ty, gnoju mały, najgorszy. Takie rzeczy o 5 rano? Music box. To tyle, co mogę zrobić. Jedynie troszeczkę go nakręcić. Oh my god, jaki stresik, jaki stresik. Dobra, Balloon Boya nie ma, Foxy'ego nie ma, możemy nakręcić Music Boxa. O ty Chico, w takim momencie znowu ty, ona mnie chyba z 4 razy tutaj prześladowała, naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, już. Dobra, cisza, Music Box, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, nic nie ma, Balloon Boya nie ma, tu cisza. Okej, nie ma, cisza, dobra, chyba się udało. 3, 4. Jest szósta! Ile to mnie stresu kosztowało! O! Udało się, 6 AM. Daliśmy radę. Hurra! The end! The end! Ale jakim kosztem? Witamy w rodzinie. Ech, pięknie, pięknie, po prostu najlepsza część FNAFa, moja ulubiona. Aaaa! Nigdy więcej!